Siema, z tej strony K1jzersS, to już piąty odcinek z D S J cztery, a dokładnie z Pucharem Świata Polaków. Ostatnio zakończyliśmy, no niestety, <clears throat> słabo, no to były bardzo słabe konkursy ze strony naszych polskich orłów. Mam nadzieję, że się poprawią. Też widzimy, odpalają Jernej Damian sto trzydzieści jeden. Czy Maciek jest w stanie pobić Jerneja Damiana? Oj. Pięknie, Maciek. Trzynasty. Kamil Stoch. Król Zakopanego wraz, wraz z Adamem Małyszem. Dwunasty. Jakub Wolny. Oj, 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 oj. Wyciągnie coś z tego skoku. Wyciągnął najwięcej. Dawid Kubacki. Charakterystyczny różowy kask. Oj, oj. Piotrek. Spóźnił trochę się wydaje, ale doleciał do sto dziewiętnastego metra. No, Polakom nie idą te zawody, ale może Stefan. Kto jak nie Stefan? Nieźle Stefan. Najlepszy z Polaków. Daniel Landretande, sto trzydzieści dwa metry. Maciej Kot. No, przydałoby się taka torpeda od Maćka. I dobrze, Maciek. Lepiej niż w kwalifikacjach i piąty. Kamil Stoch. Oj, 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 Kamil. Chyba zabraknie go w drugiej serii. dwudziesty siódmy zabrakło, zabraknie pewnie Kamila w drugiej serii. Jakub Wolny. Ależ znakomicie odfrunął Jakub Wolny. <clears throat> Wyprzedza Yuki Sato i teraz Dawid Kubacki. Nieźle. Siódmy. Tuż przed Maciejem. Piotrek. Trzeci bodajże w klasyfikacji generalnej. Aj, skacze słabo. Dopiero dziesiąty. Stefan Hula. Tutaj się liczy ta walka z Ryoyu Kobayashim.
Aj. Ósmy, jak Ryoyu, Ryoyu drugi. Bo Stefan by musiał trochę nadgonić do Ryoyu Kobayashiego. A teraz Piotrek. sto dwadzieścia sześć metrów w pierwszej serii. Czy uda mu się poprawić tą lokatę? Nie uda, ojeny Piotrek. Dziesiąty. Maciej Kot. Dziesiąty po pierwszej serii, sto dwadzieścia siedem metrów. I chyba będzie, będzie prowadzenie. Tak jest, jeszcze wspaniałe, wspaniałe noty dostał. Stefan Hula dziewiąty, no od Stefana wymagamy dobrego skoku. Jeśli chce nawiązać tą walkę o złotą kulę. O Jezus. Stefan, raczej, no, by się musiała stać tragedia, by Ryoyu nie powiększył swojej przewagi. W tym konkursie Dawid, Dawid nisko nad zeskokiem. Słabo. Jako wolny, szósty po pierwszej serii. Najlepszy z Polaków. Aj, leci, leci, aj, drugi. Piąty, o Jezu. I trzeci Maciej Kot. Mamy Polaka na podium, a Ryoyu drugi, Stefan dwudziesty trzeci. Ta przewaga coraz więcej się powiększa dla Ryoyu. Zako- drugi konkurs indywidualny w Zakopanem. To Polakom nie poszło, nie, no nie oszukujmy się, ale teraz warunki, deszcz, pada, przepraszam, śnieg pada. Dlatego też nie odlecą aż tak daleko jak w tamtym konkursie. Ale Maciek skacze i bar bardzo dobrze jak na takie warunki, jakie dostał Maciej. I Kamil Stoch, no roz, zawiedziony, widać, że jest zawiedziony, że nie udało mu się awansować do drugiej serii w tamtym konkursie. Piękny Kamil Stoch! Drugie miejsce Kamila. No pokazuje, że chce powalczyć tym razem o coś więcej. I Jakub Wolny. Ładnie leci. Kuba drugi będzie. Dziewiąty? Co tutaj się stało, że Kuba aż tak daleko? I sto trzydzieści i pół metra potrzebuje Dawid Kubacki. Bo objąć prowadzenie, czy mu się to uda? Ładnie leci. Pięknie będzie liderem. Jednak drugi przegrywa z Kamilem o pięć dziesiątych. Ale Karl Geiger odpalił. Piotr Żyła. Ładnie się wybił, agresywny styl lotu, ale to nie, to nie poskutkowało.
Stefan. Liczymy na pewno z pewnością na Stefana. I dobrze, Stefan drugi? Drugi, za Karlem Geigerem. A Ryoyu no szósty, czyli patrząc na kwalifikację, no Stefan jest w formie dzisiaj. Na pewno lepszy niż wczoraj. I Maciej Kot stał na podium w poprzednim konkursie. Jak czy mu się to uda? Maciej, o Jezus, o Boże, co tutaj się stało, Maciej? dwudziesty dziewiąty bez awansu drugiej serii, no pewnie te warunki, no miał bardzo słabe wiadrunki, wiarunki, półtora metra na sekundę w plecy. Czy Kamil, nasz arcymistrz, poradził sobie z tymi warunkami, pokazuje, pokazał format kwalifikacji, dopiero piąte miejsce. Przegrywa pewnie z Domenem Notami, ale to nie jest duża przewaga. Da się to odrobić. Teraz Jakub Wolny, czterdziesty szósty numer startowy. Ależ ładnie leci, genialnie się wybił, genialnie! Poleż poszybował młody Polak. Od wczoraj pokazuje, że jest w formie, że ma tą formę, tylko żeby utrzymał w drugiej serii, bo jak wiemy, zdawa, zdarzały się takie głupie straty podium Jakubowi i Dawid Kubacki skacze nieźle. Czwarte miejsce ex aequo z o dziwo Sebastian, Sebastianem Colloredo. Piotr Żyła, Piotrek. Nieco brak formy w Zakopanem, ale teraz może Piotrek odleci. Odleciał! Piotrek drugi? Tak, drugi. I Stefan, ten skok się bardzo liczy dla Stefana, bo potrzebujemy, potrzebujemy tego zastrzyku punktów. O Jezu, o nie, o nie, Stefan! Stefan kończy te zawody. czterdziesty dziewiąty. Najgorzej. Gdzie jest Ryoyu Kobayashi? Ryoyu jest... Czy jest tu Ryoyu? Czy jest Ryoyu? Czy go pominąłem? No, Nakamura... A jest! szesnasty Ryoyu Kobayashi, no! Dużo nie jest, hula nie straci prawdopodobnie, no chyba że magiczny comeback zrobi Japończyk. Kamil Stoch, o Jezus! Tragedia. Zawiedziony Kamil na takie warunki, jakie trafił. Dawid, Dawid Kubacki, piąte miejsce, sto dwadzieścia osiem metrów w pierwszej serii. On może to zrobić. On potrafi, on potrafi! Drugi, trzeci, drugi. Na szczęście ex aequo z Andreasem Wellingerem, Ryoyu Kobayashi już, już się wdrapał na podium. No to jest coś nieprawdopodobnego. Z szesnastego miejsca na podium. Piotr Żyła. Teraz liczy się ten skok Piotrka. Liczy się. Oj, chyba będzie drugi, pierwszy, drugi Piotrek. Tutaj powinni trochę, no Jakub, prosimy cię, Jakub, wytrzymaj tę presję. I Szybuj, płyń, płyń, płyń po pierwsze zwycięstwo w karierze, popłynął! Pięknie, pięknie, Jakub Wolny, sto dwadzieścia dziewięć metrów. Trzy noty, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście i pół i dziewiętnaście. <clears throat> Jakub Wolny, Piotr Żyła trzeci, piąty Dawid Kubacki, piętnasty Kamil Stoch. No nieprawdopodobna forma. Ale nas najbardziej cieszy zwycięstwo Jakuba Wolnego. No Ryoyu pięknie skoczył, ale ta przewaga, którą miał po pierwszej serii, dała Jakubowi zwycięstwo. Ale Ryoyu trzysta punktów już się oddalił, no bliski, bliski, naprawdę już znokautowany, znokautowania Stefana, no patrząc na to, że no, no, przy tym, no Stefan jest bez formy, tutaj bardziej możemy liczyć na Piotra, jakby na go, jen, pokazuje tą, ten brak formy, ale czy ma pewną kwalifikację? Aż całe, nie, Maciej nie ma, bez Macieja. W pierwszej serii Kamil Stoch, siedemdziesiąty czwarty numer startowy, zobaczymy jak sobie poradzi nasz arcymistrz. Brawo, poradził, piąty. Jakub Wolny. Płyń, aj. No, w Zakopanem był jego chyba najszczęśliwszy dzień w życiu, pierwsza wygrana w karierze. Teraz Dawid ładnie się wybił, się zdaje, płynie, płynie, aj. Upadek, czy nic się, nic się na szczęście nie stało. A to był, nie wiem, coś tam podmuchy prawdopodobnie dostał. Piotrek, Piotrek. Genialnie Piotrek. Pierwsze miejsce Piotrka, no coś nieprawdopodobnego. Jak Polak skoczył, pięknie trafił prógi, to jest diametralna przewaga, no tutaj jest prawie pięć punktów przewagi. I Stefan. Ostatnio bez formy, ale mam nadzieję, że w Sapporo pokaże tą moc. Pokaże, że nie stracił jeszcze formy aż tak. No i to nawet dobry. A gdzie jest Ryoyu? Ryoyu jest... Taku Takeuchi, Ryoyu jest... Shiro, Ryoyu jest trzydziesty siódmy dopiero. Szkoda Stefana, bo na pewno, no, gdyby nie te zepsute konkursy, mógłby nieco, nieco mniejszą mieć tam przewagę, nieco mniej tracić do Ryoyu, ale Kamil z upadkiem. dwudzieste trzecie miejsce. To chyba da Kamilowi awans. Na szczęście da. Da za Kamilowi, ale no, tragedia. Jakub Wolny.
Ależ młody Polak odpalił petardę. Pokazuje, że jest w formie sto trzydzieści sześć i pół. Tym samym wyprzedza Roberta Johanssona, ale jeszcze mamy paru Polaków w zanadrzu. Dawid Kubacki sto czterdzieści metrów by musiał skoczyć, bo objąć prowadzenie przy notach trzy osiem. Oje, oje. Walczył, powalczył o tą odległość do końca. dwudziesty szósty z awansem Dawid. Warto było walczyć o tą odległość do końca, bo chociaż zapunktuje Piotrek. Ładnie wyłożony, pokazał w kwalifikacjach i dobrze Piotrek. Drugi, trzeci, trzeci jednak za Robertem Johanssonem, ale Piotrek genialnie pokazywał już w kwalifikacjach, że potrafi tutaj skakać. No i leciutki wiatr. Prawie bezwietrznie ma Stefan, a ten ląduje. Nieźle, nieźle, trzynasty. Arioju na podium. Stefan. Kamil Stoch skacze jako trzydziesty pierwszy, bo przypominam, skoczył poza, yy, poza dziewięćdziesiąt pięć bodajże procent skoczni, ale z upadkiem, więc no dlatego przeszedł. No i Kamil sto dwadzieścia pięć i pół już przeskoczył Mackenzie'ego Boyd-Klausa. Dawid Kubacki sto szesnaście metrów. No nie powiódł się ten skok Dawidowi, ledwo co z awansem. Ależ odpalił petardę Dawid Kubacki. sto trzydzieści sześć, no takiego skoku chcielibyśmy w pierwszej serii od Dawida. Teraz Stefan, czternasty w pierwszej serii, no liczymy na awans Stefana. I możemy liczyć, bo Stefan skacze genialnie. sto trzydzieści jeden i pół metra. I Stefan już się wbił do pierwszej dziesiątki. Piotr Żyła, czwarty po pierwszej serii. Chyba będzie Piotrek drugi, pierwszy, pierwszy Piotrek. O dwie dziesiąte ze Stefanem Laje. A tym samym gdzie ląduje Ryoyu? Ryoyu za Stefanem. Stefan bardzo, bardzo dobry awans. Zdecydowanie teraz Jakub Wolny. Patrzmy. Będzie chyba druga wygrana pod rząd. Jest! Pięknie, pięknie Jakub Wolny. Druga wygrana pod rząd Jakuba. No to jest coś nieprawdopodobnego, naprawdę. Jak się spisuje młody Polak. No i Stefan trochę odrobił, no ale tutaj Jakub Wolny, jaki zastrzyk punktów przez dwa i teraz drugi indywidualny konkurs Sapporo. Znakomicie, po prostu znakomicie, nie mam pytań, co wyprawia młody Jakub Wolny. W Zakopanem pierwsza wygrana w życiu, w Sapporo pod rząd dwa razy wygrywa. No to jest coś nieprawdopodobnego. To jest magia sportu. Kamil Stoch.
Oj, chyba powinno być dobrze. Aj. Jak na skok taki treningowy to całkiem dobrze się spisał. Dawid Kubacki. siedemdziesiąty dziewiąty numer startowy. Poradzi sobie Dawid. Poradził sobie. Aj, z upadkiem. To była świetna odległość. Jakub Wolny, zwycięzca poprzedniego konkursu w Sapporo. Czy teraz pokaże ten charakter, czy teraz pokaże tą moc? Jakub Wolny. Pokazuje najlepszy z Polaków dotychczas, a dopiero trzeci, bo tutaj genialne skoki Jewgenia Klimowa i Andreasa Wellingera, Piotr Żyła. Oj, co tutaj się stało, Piotrek? Wyratował się. Stefan Hula. Ostatnio trochę nadrobił do Rio, ale to tylko trochę. Bo nie oszukujmy się, większych nadziei tutaj nie ma. Stefan. Aj, brawo Stefan. Szósty. Huśtało tymi nartami niesamowicie. I to Maciej Kot. Tutaj teraz na belce startowej. Oj, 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 co tutaj się stało? Maciek wyratuje się, wyratuje. Chyba wyratował ten awans. Nie skacze się tutaj Maćkowi zdecydowanie za dobrze. Kamil Stoch. Trzykrotny mistrz olimpijski. Pięknie, pięknie. Drugi? Tak, drugi. Za Jewgeniem Klimowem, a Stefan Kraft odpalił prawdziwą petardę. Dawid Kubacki. Oj, to będzie znakomity, znakomity skok. Drugi, trzeci, trzeci. Tu za Markusem Eisenbichlerem. Teraz Jakub Wolny, zwycięzca poprzedniego konkursu. Liczymy na Jakuba. No i dobrze, Jakub. Będzie, będzie na pewno atakował w drugiej serii. Piotrek. Wspaniały lotnik. Udowodnił sezon temu między innymi w Planicy. O Jezus, Piotrek, jak gdzie powędrował, gdzie powędrował ten Piotrek z lotami dwadzieścia, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście i pół. Stefan Kraft na pewno nie spodziewał się, że ktoś go wyprzedzi po tak genialnym skoku, ale jednak Piotrek dał radę, a teraz Stefan. Stefan! Drugie miejsce Stefana? Tak, dosłownie, dokładnie drugie. No, Ryo Kobayashi na czwartym. Jest duża szansa dla Stefana, by nadrobić. Maciej. Dobrze, Maciej awansuje. Jakub Wolny, dziesiąty po pierwszej serii, no on jest, będzie chciał zaatakować.
I zaatakuje. Piękny skok, piękne noty. Kamil Stoch, tuż przed Jakubem, dziewiąty. Ojoj, oj, trochę problemy, ale wyratował się i przegoni Jakuba. Stefan Laje rozdziela Polaków. I teraz Dawid Kubacki, szósty. Ojoj, oj, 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 Dawid, Dawid. Zepsuł. Spóźnił zdecydowanie i dopiero ósmy tuż za Robertem Johanssonem. Stefan Hula. Drugi. I ładnie. Brawo Stefan. Na pewno wygra ten konkurs Polak. Czy to będzie Piotrek, czy to będzie Stefan. Zobaczymy. Teraz się przekonamy. Genialne warunki. Dwa metry pod narty. Piotrek to wykorzystał to, ale czy wygra? Wygrał. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. Jakub Wolny szósty, Ryo Kobayashi piąty. Tutaj Dawid, duży spadek. Nadrobił trochę Stefan, traci dwieście dwadzieścia punktów. A ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeśli tak, to standardowo zostawcie lajka i suba. Cześć!